Znajdujemy się na boisku w Gilowie. Jest to szósty wojewódzki turniej dla dzieci w piłce nożnej. Dzieci od ośmiu do czternastu lat. Zaprosiliśmy wszystkie kluby z powiatów ząbkowickiego, dzierżoniowskiego, świdnickiego i kłodzkiego. Nie wszystkie drużyny oczywiście mogły przyjechać, bo koniec roku, bo szkoły letnie, bo jeszcze jakieś tam zielone szkoły, ale zjawiło się tutaj około osiemnastu drużyn i około będzie grać dwustu młodych adeptów piłkarstwa.
Myślę, że każda taka inicjatywa, szczególnie w małych ośrodkach, jest, jest potrzebna. Tak naprawdę ich ilość byłaby zawsze ilością za małą. Jako związek zawsze wspieramy w jakiś sposób organizację takich turniejów, czy to poprzez wsparcie finansowe, sprzętowe, czy, czy medale i puchary.
To nie są mecze punktowane. To jest mecz polegający na zabawie. Tu nie ma wyniku. Każdy jest wygrany, każdy zdobywa medal, każdy zdobywa pamiątkę, każdy ma tu wspaniały poczęstunek. Także to jest taka wspaniała gra, gdzie nie liczą się punkty, liczy się zabawa.
Oczywiście walka od pierwszej do ostatniej minuty, minuty dzieci jak zawsze walczą o zdobycie jak największych ilości bramek.
W małych miejscowościach tak, bo to jest po prostu najlepszy sposób na przyciąganie do piłki nożnej. A jeszcze jeżeli nie ma takiej rywalizacji, że ojej, że ten kopnął, ten nie kopnął, tutaj bramka ważna, nieważna, to jest zabawa, że wszyscy, wszyscy są zadowoleni.
Jest to okręg, który ma kilka gwiazd. Myślę, że e, znaczy może określenie, że wypalone gwiazdy to nie najlepsze, ale powinniśmy szukać już tych kolejnych i właśnie takimi turniejami te gwiazdy gdzieś kiedyś urosną i będą grać w wielkiej piłce.
Klub w Gilowie jest jednym z najlepszych klubów. Obchodził niedawno siedemdziesięciolecie istnienia. Jeżeli obejrzy pan tutaj, co tu się dzieje wokoło, na wiosce nie ma prawie takiego klubu, żeby było wspaniałe boisko, jedna z najlepszych muraw w okręgu. Boisko jest ogrodzone, boisko jest oświetlone, obok jest sztuczne boisko z nawierzchnią trawy sztucznej, jest pompa głębinowa, są wózki do podlewania, jest mała trybuna. To wszystko jest warte ponad półtora miliona złotych, a myśmy na to pozyskali około stu pięćdziesięciu tysięcy. dziewięćdziesiąt procent to jest zasługa ludzi, W czynie, jak to się mówi dawniej, społecznym, także zaangażowanie mieszkańców jest olbrzymie.
Dzisiaj jesteśmy w tych czasach, gdzie piłka seniorska troszkę kuleje, więc żeby nadrabiać te stracone lata, powinniśmy właśnie inwestować mocno w piłkę dziecięcą i młodzieżową, bo to tak naprawdę za pięć, dziesięć, piętnaście lat będzie widoczne w piłce seniorskiej.
Co ciekawe, Gilów jest jedną z nielicznych drużyn, gdzie grając w A-klasie czternastu zawodników jest z Gilowa. Nie ma takiej w pobliżu drużyny, żeby opierała się w osiemdziesięciu procentach na swoich zawodnikach. I to jest największy sukces. Najmłodsi zawodnicy w tej chwili trenują i w Łagiewnikach, i w Niemczy, i w W K S-ie Dzierżoniów. Między innymi moi wnuczkowie trenują w W K S-ie. Tam są fachowcy, wyszkolą, a później zobaczymy, może wrócą tutaj do Gilowa i będą grali. Ten turniej w takich trochę nie, nie bardzo sprzyjających momencie, no bo mówię, zakończenie roku, każdy ma inne problemy, ale ludzie, dosłownie rodzice zmuszają trenerów, żeby jechać do Gilowa. Zapraszam wszystkich, którzy oglądają, słuchają, na następny turniej do Gilowa i naprawdę będzie wspaniała zabawa.